Witam Was, ja jestem Szymon, to jest nasz tryb menadżerski Barcelony. Dzisiaj poprawimy trochę skład, weźmiemy zarządzanie drużyną, poprawimy, formacja jest ok, tylko skład i napastnikiem ma być Messi, a Neymar ma LeBron. Niech się zamieni. Tak będzie. Johnny tak. Dobra. Dzisiaj zagramy mecz z Tottenhamem z Hotspur. To jest mecz szybko towarzyski. Mam nadzieję, że spodoba wam się. Oczywiście też Leo Messi.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Włodzimierz Szaranowicz.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło.
Kluczowe pytanie, Włodek. Jak widzisz szansę Barsy?
Kolejny mecz towarzyski przed sezonem. Jeśli dzisiaj również wygrają, będą mogli ze spokojem myśleć o ligowych rozgrywkach.
Wspaniale przechwycił. Messi. No i przed szansą Barca. Piłka w siatce.
Oczywiście Neymar musiał strzelić w 6 minucie. Chyba był warty tych 70 milionów.
Bramkarz miał niewiele do powiedzenia przy tym precyzyjnym uderzeniu w dolny róg.
Takie strzały w dolny róg są prawie nie do obrony. Bramkarz nie ma czasu, aby odpowiednio zareagować.
Pierwszy gol został zdobyty w 5. minucie. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Balotelli.
Strzela! Nie ma gola! Piłka uderzona w słupek wraca do gry.
Jezu. Balotelli.
Barca rozpocznie grę od wrzutu z autu. Będzie strzelał, piłka odbija się od słupka.
Czuję przewagę Barcelony.
No i Van der Vaart.
Jednak nie.
Skutecznie dograł do kolegi. Będzie okazja dla Barsy. Ależ pięknie!
15 minuta? 2-0.
Myślę, że do tego strzału w powtórce nasz komentarz jest zbyteczny.
Chyba że powiemy idealne wykończenie.
Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
Ładne podanie. Znakomicie! Nie udało się tym razem uciec z piłką.
Modric jeszcze też.
Adebayor! Gol! To była piękna akcja Tottenhamu. Wyjątkowo dobra asysta. Można powiedzieć, że przyćmiła samą bramkę.
U tego zawodnika zawsze można liczyć na takie piękne zagrania.
Chyba będzie gol! Kolejne podanie. Jest okazja. Nie, nie ma gola, słupek!
Aha, bo to jest na super.
Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie. Strata w ataku. Luka Modric. No, on słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych podań. Czy to wykorzysta? No i zagranie w pole karne. Piłka w siatce. Brawo! Remis. Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu.
To dośrodkowanie stanowi przykład znakomicie zorganizowanej gry zespołowej.
Dobrze, wbiega na wolne pole. Uderza! Jeśli był spalony, którego odgwizdał sędzia, to minimalny.
No ale taka akcja by była. Nie było tego spalonego.
Sądzę, że dzisiaj na pewno popularnym kogutom nie będzie łatwo o zwycięstwo. Zapowiada się całkiem wyrównane spotkanie.
Mam nadzieję, jak mówisz, że dziś nie zabraknie emocji i obie drużyny powalczą o wygraną.
Ciekawie się to rozwija. I będzie bramka! Gol! Brawo Barcelona! No najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu.
No 3-2.
Gol dla rywali. Wynik niekorzystny dla Tottenhamu, który przegrywa. Parker.
Znakomity Messi, pięknie ustawiony, przechwycił podanie.
Czy to wykorzysta?
Oj, znowu Balotelli. Zrobił to, co musiałem. No i teraz to dobra.
Barcelona, klub legendarny, wielokrotny triumfator rozgrywek europejskich, a także niemal dwudziestokrotny mistrz Hiszpanii. Ma teraz szansę? Będzie bramka, spójrzmy! Brawo, gol! Sprawiał im dzisiaj mnóstwo kłopotów. Sprawił kłopot po raz trzeci. Hat-trick! Parker. No i Van der Vaart. Ależ walczą o piłkę. No i grał tutaj z ogniem, przecież to mógł być rzut karny. Luka Modric. Jest okazja! Udało się odebrać piłkę szarżującemu zawodnikowi. Pierwsza połowa już za nami.
4-2.
Ladies and gentlemen, please remember you are allowed to take your alcoholic drinks back to your seat. But enjoy the game.
O, Hannover gra z Betisem.
Właśnie drużyny rozpoczęły drugą połowę meczu. Van der Vaart. Parker. Oddał piłkę. Dobrze, znowu przy piłce, teraz czas na ofensywę. Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję. Spalony. No, uderzenie z bardzo daleka, to nie mogło się udać. Niestety, niecelnie.
Dos Santos. Van der Vaart. Pięknie, ależ ładny, udany, czysty wślizg. Znakomicie, w tempo. No, dobra okazja będzie. Uderzenie w stronę bramki. No, trafił wprost w bramkarza.
Zrobiliśmy małą zmianę.
Ładny przechwyt piłkarzy Barcelony. Ryzykownie, ale udanie. Świetnie to zrobił, no, wręcz wirtuozerskie zagranie. Ależ niesamowity atak obrońcy. Próbował, ale stracił piłkę. Xavi. Udane podanie. Niewiele mu zabrakło, by wpisał się na listę strzelców po raz drugi.
Tylko skuteczna interwencja bramkarza zapobiegła utracie bramki.
Przejmują gracze Barsy. I głową skierował piłkę do partnera. Puyol przerywa akcję przeciwnika. Próba odbioru piłki wślizgiem. Podanie w tempo, ale nic z tego. Zaatakował rywala Messi. Stara się zabrać piłkę rywalowi Messi. No i Van der Vaart. Ależ ładne wejście Puyola. Puyol, dobre, ostre wejście przeciwnikom, ciężko jest go pokonać. Mamy aut i rozpocznie Barcelona. Trener dokonał pojedynczej zmiany, nie zmieni się ich taktyka. Myślę, że konsekwentnie będą starali się utrzymać to prowadzenie. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. No i Van der Vaart. Parker. I teraz Xavi walczy o piłkę.
Dos Santos. No i Van der Vaart. I jeszcze jedno celne podanie w jego wykonaniu dzisiaj jest w znakomitej formie. Ach, nie ma bramki, ale O la la, jaka bramka! Neymar.
In the 77th minute, number 10,
Adebayor. No i przejęli w ostatniej chwili. Zdążył w ostatniej chwili. Teraz Van der Vaart. Doskonale. Czy to wykorzysta? Ależ podanie, jeśli to wykorzystają! Mamy bramkę, proszę państwa!
Czwarty gol
To jest bramka, która chyba definitywnie dobija rywali.
Masz rację, wątpliwe, by mieli jeszcze okazję do odrobienia strat.
Messiego.
No i Van der Vaart. No i King. Luka Modric.
No i Dos Santos.
Parker. Gareth Bale. Ładne, czyste, bezbłędne wejście Daniego Alvesa. Ma możliwość dośrodkowania. Przejmuje na skrzydle. Nieudana akcja. Puyol. Iniesta. Koniec meczu. Uzasadniona radość zwycięzców.
5-3.
Wygrywają 5-3. No choć to tylko spotkanie towarzyskie, to jednak wygrana zawsze cieszy.
Tak, teraz trzeba to powtórzyć w meczach o punkty.
To wszystko na dziś. Dziękujemy bardzo za uwagę. Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
O, Betis wygrał. Muzyka znowu. Ej! Ale fałszuje.
Okej. Jeszcze tylko zaproponujemy transfer jednemu zawodnikowi, który myślę by się przydał. Tak, to jest Cristiano Ronaldo. Mam kasy. Jesteśmy na minusie. Aha, już mamy tylko 47 milionów. Może ja to zostawię. Dobra. Ja się z wami żegnam. To był mecz z Tottenhamem. Życzę wam miłego dnia, a ja jestem Szymon. Cześć.